Drut długości a dzielimy na dwie części. Z pierwszej wykonujemy szkielet sześcianu, z drugiej szkielet prostopadłościanu o podstawie kwadratowej i polu ściany bocznej dwukrotnie większym niż pole podstawy. W jakiej proporcji należy podzielić ten drut, aby suma objętości brył była jak najmniejsza? Sześcian i prostopadłościan. Krawędzie sześcianu oznaczę przez x. Jeżeli robię z tego drutu szkielet sześcianu, to znaczy, że <clears throat> będzie dwanaście x, to jest wszystkie krawędzie. W drugim przypadku mam y, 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 no i ponieważ ściana boczna ma być, pole ściany bocznej ma być dwa razy większe niż pole podstawy, to jeżeli pole podstawy jest y kwadrat, to ściana boczna jedna musi być dwa y kwadrat, zatem krawędź musi być dwa y. I mam cztery y plus cztery y górna podstawa plus osiem y to są krawędzie boczne, czyli szesnaście y. No i teraz jeżeli mam ten drut długości a i dzielę go na dwie części, to z jednej części robię sześcian, z drugiej części robię prostopadłościan. <clears throat> Zatem dwanaście x dodać szesnaście y jest równe a. Mam tak dobrać wymiary, żeby objętość tych brył, suma objętości tych brył była jak najmniejsza, czyli objętość to jest objętość sześcianu plus objętość prostopadłościanu, czyli x do trzeciej dodać pole podstawy, czyli y kwadrat razy dwa y, czyli dwa y do trzeciej. Mam w tej chwili dwie litery x, y, czyli z tej zależności dwanaście x plus szesnaście y równe a wyznaczam jedną z liter, na przykład y, czyli szesnaście y równa się a odjąć dwanaście x, czyli y jest równe po podzieleniu przez szesnaście to jest a minus dwanaście x przez szesnaście. <clears throat> Y musi być większe od zera, czyli a minus dwanaście x przez szesnaście większe od zera razy szesnaście, czyli minus dwanaście x większe od minus a, czyli a, czyli x mniejsze od jednej dwunastej a. No i z drugiej strony x musi być większe od zera. Jest to krawędź, czyli założenie do tego zadania x należy od zera do jednej dwunastej a. No i wracam do objętości. Będę podstawiał zamiast y, więc wiem, że zostaje mi x. To jest x do trzeciej, dodać dwa i tu mam a minus dwanaście x przez szesnaście do potęgi trzeciej.
I ta suma objętości ma być najmniejsza, czyli e, będę liczył pochodną, przy czym zanim policzę pochodną, to jeszcze tutaj troszeczkę to uporządkuję, to znaczy to <clears throat> szesnaście podniosę osobno licznik, osobno mianownik do potęgi trzeciej, czyli szesnaście do potęgi trzeciej to jest cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć. I z tą dwójką mogę skrócić, czyli mam dwa tysiące czterdzieści osiem. jeden przez dwa tysiące czterdzieści osiem, a odjąć dwanaście x do potęgi trzeciej. I to a minus dwanaście x to jest mój y, który też będzie mi, e, znaczy a dwa, a minus dwanaście x to jest e, szesnaście y, <clears throat> które to będę potrzebował do e, tej proporcji na końcu. No i teraz w takim razie pochodna f' równa się trzy x kwadrat dodać jeden przez dwa tysiące czterdzieści osiem razy pochodna z nawiasu do potęgi trzeciej, to są trzy nawiasy, a minus dwanaście x do kwadratu razy, i to jest funkcja złożona, czyli teraz mam pochodną wewnętrzną, czyli pochodną z tego, co jest w nawiasie. Pochodna z a minus dwanaście x to jest minus dwanaście. Czyli v' od x to jest trzy x kwadrat odjąć, bo tu mam minus dwanaście, trzydzieści sześć przez dwa tysiące czterdzieści osiem, a minus dwanaście x do kwadratu. <clears throat> dwa tysiące czterdzieści osiem i trzydzieści sześć, no to się nie skraca, przez cztery się skraca jedynie, czyli v' od x równa się trzy x kwadrat odjąć dziewięć przez pięćset dwanaście a minus dwanaście x do kwadratu. No i teraz warunek konieczny istnienia ekstremum, czyli przyrównuję do zera trzy x kwadrat odjąć dziewięć pięćset dwanaście a minus dwanaście x do kwadratu równa się zero. Na razie przez trzy to podzielę, czyli x kwadrat odjąć trzy przez pięćset dwanaście a minus dwanaście x do kwadratu równa się zero. No i zrobię to w ten sposób, że przeniosę na drugą stronę, czyli x kwadrat równa się trzy przez pięćset dwanaście a minus dwanaście x do kwadratu. Jeżeli obustronnie spierwiastkuję, to mam x równa się pierwiastek z trzech przez <clears throat> Pierwiastek z pięciuset dwunastu to jest szesnaście pierwiastków z dwóch, a minus dwanaście x lub x równa się pierwiastek z trzech przez szesnaście pierwiastków z dwóch minus <clears throat> a minus dwanaście x. Czyli x równa się, może to od niewymierności jeszcze, czyli będzie pierwiastek z sześć przez trzydzieści dwa a odjąć pierwiastek z sześć przez trzydzieści dwa razy dwanaście x przez cztery, czyli osiem i trzy, <clears throat> czyli jest x dodać pierwiastek z sześć, trzy pierwiastki z sześć przez osiem x równa się pierwiastek z sześć przez trzydzieści dwa a razy osiem, <clears throat> czyli osiem x dodać trzy pierwiastki z sześć x równa się pierwiastek z sześć przez cztery a, x osiem plus trzy pierwiastki z sześć równa się pierwiastek z sześć przez cztery a. No i <clears throat> e, za chwilę to przeniosę na drugą stronę, może tutaj tak, x będzie e, minus e, pierwiastek z sześć przez trzydzieści dwa a, dodać e, pierwiastek z sześć przez osiem razy trzy x. Tu będę miał minus, czyli x jest po wyłączeniu osiem odjąć trzy pierwiastki z sześciu i jest równe minus pierwiastek z sześciu przez cztery a. No po prostu tutaj jest x ze zmienionym znakiem. Czyli x równa się pierwiastek z sześć przez cztery a przez osiem dodać trzy pierwiastki z sześciu. A tu będzie minus pierwiastek z sześć przez cztery a przez osiem minus trzy pierwiastki z sześciu. No i uwalniam to od niewymierności, czyli pierwiastek z sześć przez cztery a razy osiem minus trzy pierwiastki z sześciu przez sześćdziesiąt cztery odjąć dziewięć razy sześć, pięćdziesiąt cztery. No tu będę miał minus pierwiastek z sześć przez cztery a, osiem plus trzy pierwiastki z sześciu przez sześćdziesiąt cztery odjąć pięćdziesiąt cztery. Czyli pierwiastek z sześć przez czterdzieści, bo sześćdziesiąt cztery odjąć pięćdziesiąt cztery a, osiem minus trzy pierwiastki z sześciu, a tutaj x będzie równy minus pierwiastek z sześć przez czterdzieści a, osiem plus trzy pierwiastki z sześciu. No i <clears throat> warunek dostateczny. Teraz tak, no, trzeba wziąć kalkulator i to policzyć, ile to jest. Pierwiastek z sześciu przez cztery razy osiem minus trzy pierwiastki z sześciu, pierwiastek z sześciu przez czterdzieści razy osiem minus trzy pierwiastki z sześciu to jest w przybliżeniu zero przecinek zero trzy dziewięć dziewięć, a, a to drugie to jest minus pierwiastek z sześciu przez czterdzieści razy osiem plus trzy pierwiastki z sześciu to jest minus zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy. A miałem tutaj a jedna dwunasta. jedna dwunasta to jest zero przecinek zero osiem. jedna dwunasta to jest zero przecinek zero osiem, czyli pasuje. To jest tutaj pasujące rozwiązanie. X jeden, x dwa, czyli tutaj jest drugi x, tutaj jest pierwszy x. Teraz pytanie, tu mam pochodną wyliczoną, czyli jest tak trzy x kwadrat, a tutaj mam sto czterdzieści cztery x kwadrat razy dziewięć, razy dziewięć i podzielone przez pięćset dwanaście to jest dwa i pół, czyli mam trzy x kwadrat odjąć dwa i pół x kwadrat, czyli przy najwyższej potędze jest liczba dodatnia, czyli wykres jest od góry. No i ten ujemny odpada, bo jest od zera do jednej dwunastej a, czyli jest minus i plus, czyli wychodzi na to, że jest minimum i to ma być najmniejsze. Teraz tylko tą tabelę, żeby tutaj dokładnie to opisać, jest od zera do, do tego x pierwszego, x pierwszy i od x pierwszego do jednej dwunastej a. V prim od x i v od x. Minus zero plus, maleje, rośnie, czyli jest minimum. Tyle jest równy x, czyli to jest mój x pierwszy. Mam wyliczyć, w jakiej proporcji należy podzielić, tak aby objętość brył była najmniejsza, czyli muszę policzyć dwanaście x przez szesnaście y, dwanaście x przez szesnaście y, a szesnaście y to jest a minus dwanaście x, czyli dwanaście x przez a minus dwanaście x. Ja tutaj mam napisane, że to a minus dwanaście x, tutaj stąd wezmę a minus dwanaście x, czyli a minus dwanaście x, jeżeli to podzielę przez pierwiastek z trzech, szesnaście pierwiastków z dwóch, to to jest równe x razy szesnaście pierwiastków z dwóch przez pierwiastek z trzech, czyli tak naprawdę mam dwanaście x przez x razy szesnaście pierwiastków z dwóch przez pierwiastek z trzech. X się skracają, czyli jest dwanaście razy pierwiastek z trzech przez szesnaście pierwiastków z dwóch. To mogę przez cztery skrócić, czyli jest trzy i cztery, czyli trzy pierwiastki z trzech przez cztery pierwiastki z dwóch i uwalniając od niewymierności trzy pierwiastki z sześciu przez osiem. I to jest odpowiedź do tego zadania. E, tutaj myśl, to jest to, że to, co tutaj zrobiłem z tym równaniem kwadratowym, no to ułatwiło mi, że cały czas to a minus dwanaście x miałem, e, przez co no troszeczkę łatwiej to zadanie liczyło się tutaj też pochodna funkcji złożonej. Gdybym podniósł do potęgi trzeciej, no to to zadanie robi się troszeczkę rachunkowo na pewno trudniejsze.